Ja robię w ten sposób to tutaj. Bo tu musi być sto procent skupienia, kurwa, właśnie w tym momencie, bo to jest droga, droga do golda, to jest, to jest, się właśnie nazywa tutaj.
Ostrzegam. Czemu tutaj poszliśmy?
No, żeby oni nie gadali. Mnie rozpraszać, a ja muszę się spocić.
Oni grają.
Minecrafta.
Sorry.
To.
Sorry dla nich. Byłem.
Dam. Da-da-dam.
Barababam.
Muszę sprawdzić, jak to będzie działać, kurwa. To... Muszę sprawdzić, wiesz, Remcio?
O.
To.
O.
O!
O.
O! O!
O.
Mam tak ujebane okulary, że, że nic nie widzę.
O, jestem ujebany. Cały świat to jak ja ujebany. O, o, o.
A, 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 a. O! Czy będzie się dało grać z tym internetem? Będzie chyba się dało. O, o, o.
Woda gazowana daje mi mocy.
Co ci co?
Woda gazowana daje mi mocy, jak się tak napijesz ostro. No, tyle mocy daje.
Nie no właśnie. O kurwa.
Ujebane, co?
No.
Streama dalej masz?
No, to odpaliłem dopiero.
Gaś go.
Czemu?
Mówię, cofa po pięćset kratek.
No kurwa, nie mogę teraz, gram.
No na chuj ci stream.
No bo muszę sprawdzić, czy to działa.
Zawsze jestem ubrana na zabój.
Kto załatwił tego neta do domu?
Co działa?
No, czy mogę grać i streamować? To jest dla mnie ważne, bo nigdy wcześniej tego nie sprawdziłem, bo zapomniałem.
Że grać ogólnie, tak? Czy na tym necie?
W necie.
Nie rób kurwa streamów na tym necie.
No daj mi spokój.
No spierdalaj kurwa, to ja włączam film zara.
Daj mi spokój.
Dowódcą skoku. Już mnie kocha.
Nie mam wyjebane.
No patrz, mnie nie laguje, czyli ciebie też nie powinno lagować.
A mnie laguje.
Nie laguje cię.
Zaraz ci wyjebie.
Nie laguje cię.
Kłamcie, kurwa, nie laguje.
No dobra, no,
Jak mnie nie laguje w Apexie, to ciebie nie może lagować kurwa w klockach. Nie ma chuja we wsi.
Pamiętajcie, skupiamy się na nagrodzie.
Przecież, kurwa, Apex jest postawiony na serwerach z chipsów. To takich rozwodnionych lekko już.
Ze, ze spaghetti.
No.
Z przygotowanym makaronem. Kurwa, ile ludzi tu.
To jest...
A spadłem, kurde, się odbiłem.
Ja pierdolę.
Łysy, ja umrę. Łysy, ładny. Jasno.
Ja też nie.
Fajnie się było.
Szybko poszło, szybki wpierdol. Trzy kurwa hemlocka jebanego dostałem na początek. No to się kurwa nie godzi przecież.
Dwa razy zajebałem slajda pod rząd, gdzie mi kurwa slajda nie zajebało. Se kucnąłem zajebiście. Lubię tak.
<laughs> No, to jest... To zawsze, zazwyczaj atakuje w najlepszym momencie właśnie, taki dead slide. Nie no, trochę jednak laguje tego streama, powiem, że nie. Pierdolony kurwa internet z pizdy.
Bo na kabel nie masz.
Mam na kabel.
I to internet do pizdy.
No tak kurwa, bo to jest jeszcze ten, nie?
Poznaj swojego czempiona.
Mój karkoła.
Łamy karka, łamy karka.
No jeszcze mam losa na tym serwerze, dobrze jest, dobrze. pięćdziesiąt losa, czyli mam ponad sto pingu.
No dobrze.
Sprawmy, by opadły im szczęki.
Nice, nice, nice.
Kobieca intuicja. Pamiętajcie, skupiamy się na nagrodzie.
Dla Gasa. Sobie
Zdrówko Remcio.
Hello, Gas. But you can call me Gas.
My name is Gustavo Fring.
You can call me Gas.
Podniosło mi tą lagę chociaż? Było dobrze.
Leżeć, piesku. Chłopca mi same kradnie, myślę, że go zostawia. Nigdy.
Nigdy go nie zostawisz w życiu.
Nigdy.
Powiększenie lekkiego magazynku tutaj. Poziom drugi.
Nie, nie potrzebuję tak.
Nie no dobra, to nie ma sensu.